Jeśli chodzi o Usyka, jego mocne strony są dobrze znane. Jednakże, aby go pokonać, warto przyjrzeć się jego pojedynkowi z Briedisem.
W mojej opinii akurat pojedynek z Briedisem był jednym z największych wyzwań dla Aleksandra Usyka.
To pokazuje, że godny rywal dla Usyka musi posiadać cechy charakterystyczne dla łotewskiego boksera, czyli szybkość, umiejętność wywierania presji, zdolność do wyprowadzenia więcej niż dwóch szybkich ciosów, wytrzymałość potrzebną do utrzymania wysokiego tempa walki przez więcej niż jedną rundę, a najlepiej przez pełne 12 rund. Innymi słowy, by stanowić wyzwanie dla Usyka, rywal musiałby posiadać zestaw umiejętności łączący cechy, które były widoczne w pojedynku Usyk-Briedis. Don Charles, główny trener Daniela Dubois, twierdzi, że jego podopieczny posiada kluczowe atrybuty, które pozwolą mu stworzyć skuteczną strategię przeciwko Aleksandrowi Usykowi. Konieczne będzie natychmiastowe wywieranie presji oraz aktywne wyprowadzanie ciosów, aby nie dać przeciwnikowi możliwości komfortowego poruszenia się i planowania akcji.
Czy prześledzić karierę Usyka, aby zrozumieć, że aby go pokonać, należy bić mocno po dołach i później na górę, ale co innego jest planować sobie strategię w notesie, a co innego jest w działaniach praktycznych. Każdy wie, co ma robić, a gdy dochodzi do walki, okazuje się, że akurat mieli jakąś kontuzję albo gorszy dzień.
Usyk doświadczył trudności w starciu ze stylem Chisory. Przez cały pojedynek Chisora koncentrował się na wywieraniu intensywnej presji, co według opinii wielu obserwatorów nie zostało zastosowane przez AJ'a.
Dla niektórych Aleksander Usyk nigdy nie został tak naprawdę sprawdzony w heavyweight. Ja jestem troszkę innego zdania, ponieważ uważam, że walka z Chisorą była jego największym testem, gdzie zmierzył się z zawodnikiem, który teoretycznie posiadał wiele cech, które mogły zdeklasować Usyka, ale ten dał radę, no, wygrał ten pojedynek.
Prognozowałem, że jeśli Dubois ruszy od samego początku na Usyka, ma szansę trafić przypadkowym ciosem, ewentualnie sprawić problemów w początkowej walce. Jednak taktyka na pograniczu faulu się nie sprawdziła, zdecydowanie okazał się za wolny, a Usyk poza faulem z piątej rundy na moment nie był nawet trochę zagrożony.
Dzisiaj jeszcze Tyson Fury miał okazję wrzucić filmik na swoje social media, gdzie trzyma spodenki jak Obelix, nawiązywał do Usyka. No, tylko w sumie jak się prześledzi karierę Tysona, to on zawsze tak wysoko nosi te spodenki.
Aktywnie angażuje się w szaleństwa na mediach społecznościowych, nadal brakuje u niego wyraźnej determinacji, by stawić czoła Ukraińcowi w walce.
W 2023 roku nie zrobi żadnej obrony pasa WBC, bo walka z debiutantem w boksie brzmi zabawnie. Zresztą celowo zaplanował pojedynek w taki sposób, aby w dalszym ciągu unikać Usyka. Wcześniej emerytura, następnie przedłużające się negocjacje i tak w koło. Prawdopodobnie będzie niebawem kontuzja i tak dalej. Tymczasem Eddie Hearn, promotor zawodnika wagi ciężkiej Filipa Hrgowicza, spodziewa się, że IBF zarządzi w nadchodzących dniach obowiązkową walkę z mistrzem świata Aleksandrem Usykiem. Kolejna strata czasu dla Usyka, bo jego powinna interesować unifikacja i zdobycie pasa WBC. Niestety federacja to blokuje, a wy jak to widzicie?